Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo ważny odcinek, ponieważ powiem wam coś, co myślę zainteresuje każdego hodowcę, bez względu na to, czy dopiero zaczynacie hodowlę, czy już prowadzicie hodowlę wiele lat i bez względu na to, jaką macie y, liczebność y, kur w hodowli. Myślę, że każdy powinien ten odcinek obejrzeć, ponieważ będę mówił o bardzo ważnej rzeczy związanej z różnymi insektami w kurnikach, a także dotyczącej różnych much, muszek i tak dalej. Wiem, że teraz jak się zrobi ciepło, czerwiec, lipiec, nie będzie tak wiało, będziemy się borykać w kurniku z różnymi problemami związanymi właśnie z insektami i nie tylko. Także jak teraz mnie posłuchacie, to myślę, że będziecie w stanie tego uniknąć. Także zapraszam Was do oglądania, słuchajcie, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Ja jeszcze tylko na marginesie powiem, że już takie odcinki o muchach, jak zwalczyć jakieś muchy i tam inne, słuchajcie, robaki z kurnika, to już taki odcinek nagrywałem. Natomiast dzisiaj powiem Wam dokładnie, co trzeba zrobić, żeby, mam nadzieję, było tego mniej już w takim sezonie letnim, kiedy się już ten sezon zacznie, bo często piszecie, że później są takie problemy, ale czasami to już jest za późno, żeby reagować, więc trzeba zareagować, słuchajcie, już, albo nawet wcześniej można było. Więc zapraszam. Co jest najważniejsze, słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby wyczyścić kurnik. Konkretnie, już Wam mówię, co trzeba zrobić. Bez względu na to, czy macie kurnik drewniany, murowany, plastikowy, czy jakiś przerobiony z jakiegoś budynku, e, słuchajcie, gospodarczego, trzeba wszystko z tego kurnika wyrzucić. To znaczy, jeżeli mamy grzędę, grzędę ma praktycznie każdy, bez względu jaka by ona nie była, trzeba tą grzędę, słuchajcie, wyrzucić z kurnika. Wyrzucić, wystawić, tak samo jak gniazda, e, tak samo jak, słuchajcie, ściółkę, wszystko. Wszystko. Okna trzeba otworzyć, żeby się zrobił delikatny przeciąg, drzwi też, jeżeli oczywiście macie taką możliwość. I wszystko ma być, słuchajcie, wysprzątane. Możecie kupić jakiś płyn, możecie kupić jakiś środek, najlepiej kurnik byłoby wywapniować, ale możecie to zrobić również wodą z Ludwikiem, żeby tam nie, nie wydawać osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt złotych na jakiś specjalny środek. Natomiast jeżeli już ktoś chce kupować jakieś środki specjalne, to warto by było, słuchajcie, sprawdzić, czy one są na pewno dla drobiu, żeby tutaj kur, kurom nie zaszkodziło. Co trzeba zrobić? Wyjmując te wszystkie poidła, karmidła, co wy tam w tym kurniku, słuchajcie, macie, mają zostać gołe ściany. I teraz tak, co robimy? Zaczynamy od góry, zaczynamy od sufitu. Przemywamy, słuchajcie, cały sufit, żeby te wszystkie zanieczyszczenia i głupoty z tego sufitu spadły. Czy macie taki duży kurnik, czy macie malutki kurnik, na pięć czy sześć kur nie jest to istotne, słuchajcie, wszystko ma być wymyte. Może być nawet, słuchajcie, woda z mydłem, czy woda z jakimś ludwikiem, yy, jakaś szmatka, cokolwiek, co możecie wziąć i po prostu to wszystko przemyć. Cały sufit trzeba ręcznie umyć, cały Całe ściany, słuchajcie, trzeba ręcznie umyć, wszystkie z każdej strony. Dodatkowo nie zapominając o oknach, o szybach, o drzwiach, wszystko w środku w kurniku ma być wymyte. Dokładnie później. Tak samo robimy, słuchajcie, jeżeli ktoś ma grzędę drewnianą, to ja nie mówię, że ma tutaj pucować tę, tą grzędę Ludwikiem, natomiast warto wziąć wodę z mydłem czy z czymkolwiek i po prostu ją wyszorować, tak samo jak gniazda, więc wszystko wyrzucamy z kurnika, słuchajcie, i sprzątamy. Ma być generalne sprzątanie, tak jak robimy to w domu, po to, że to naprawdę pozwoli nam uniknąć różnego robactwa, a nawet jeżeli coś się pojawi, to środki, które kupimy później, yy, które sprawią, że tych muszek będzie mniej, czy jakiekolwiek inne działania, po prostu będą bardziej skuteczne. Także słuchajcie, pamiętajcie naprawdę o tym, żeby to zrobić. Pomijam, że no wiadomo, na bieżąco musimy co dwa trzy tygodnie wymieniać ściółkę, yy, codziennie powinniśmy myć karmidło i poidło, natomiast słuchajcie, uważam, że to jest bardzo potrzebne, żebyście teraz to zrobili, każdy, żeby to zrobił bez względu na to, czy ma mały, czy duży kurnik. Oczywiście osoby, które mają dziesięć piętnaście tysięcy kur na kurniku, nie będą tego robiły, bo tam są trochę inne procedury, natomiast mówię o dziewięćdziesięciu procent was, którzy mają od yy, powiedzmy pięciu do tych trzystu kur. Warto to, e, słuchajcie, zrobić właśnie ze względu na to, żeby uniknąć później różnych problemów, bo wiem, jakie to jest denerwujące, jak dużo różnych muszek, dużo różnych e, innych insektów pcha się do kurnika. Oczywiście one mogą być, ja wam nie zagwarantuję, że ich nie będzie, natomiast istnieje jakieś prawdopodobieństwo, wręcz uważam bardzo duże i to nam pomogło, że po pierwsze tych muszek będzie mniej, a nawet jak jakieś będą, e, to po prostu środki, które kupicie później, żeby je jakoś tam e, no, wytępić, będą lepiej działały niż gdybyście tego nie zrobili, nie posprzątali. Warto to zrobić. Nawet słuchajcie, jak macie ziemię, tak jak my robiliśmy, yy, jakąś w kurniku, piasek, cokolwiek, warto ten piasek przekopać, niekoniecznie go wyrzucać, przerzucić go na drugą stronę, żeby on był taki trochę świeższy. Niby nic, słuchajcie, ale naprawdę to pomaga, wierzcie mi. Także wszystko wyrzucamy z kurnika, potem wszystko wkładamy. Fajnie by było to zrobić, yy, jeżeli pracujecie, studiujecie, macie jakieś inne swoje zajęcia, nie macie na to za bardzo czasu, fajnie by było to zrobić też w jakąś sobotę czy niedzielę, yy, czy tam kiedy będzie wolne, ze względu na to, słuchajcie, żeby tych kur jakoś tam bardzo nie straszyć, dla nich to będzie dziwne, że wy to wszystko wyrzucacie, one dla nich to nie jest normalne, więc yy, fajnie by było to zrobić, kiedy one właśnie tak jak teraz, powiedzmy sobie, chodzą po wybiegu i tak dalej. Nie jest jeszcze ciemno, nie siadają na grzędę, ale to nie jest taka godzina, kiedy niosą jajka, więc fajnie by było w takich godzinach to zrobić. Zrobić to, słuchajcie, naprawdę skrupulatnie i to wam pomoże. Też ostatnio stwierdziłem, że nagram coś takiego, wam powiem, bo naprawdę, słuchajcie, jest to bardzo pomocne i myślę, że tutaj większość ludzi będzie miała duże, dużo mniejsze problemy z tymi muszkami, a nie oszukujmy się, w lato jest tego naprawdę od zatrzęsienia bardzo dużo. <clears throat> Wiadomo, że jakieś tam, słuchajcie, większe muchy będą wpadać, natomiast nam przynajmniej pozwoliło to wytępić te malutkie muszki, które właśnie wlatywały cały czas do kurnika i Niestety no, nie było to za fajne i dla kur, i no też dla nas bezpośrednio. My wchodząc do tego kurnika też nie czuliśmy się dobrze. A jeszcze powiem wam, że to nie jest tak, że bezpośrednio w kurniku, bo czasami poza kurnikiem, jak tych kur jest naprawdę dużo, to sami wiecie, że lata tych much po całym podwórku czy po całym wybiegu, więc warto to zrobić, pamiętajcie, żeby to zrobić. No i to chyba z takich ważniejszych informacji. Co jeszcze jest bardzo istotne, słuchajcie, już jak wysprzątamy, posprzątamy wszystko, no to wiadomo, musimy pamiętać o tym, żeby znowu tą ściółkę do tego kurnika wrzucić. No i tutaj ja polecam najbardziej, żebyście zrobili to słomą, żeby to była słoma, ze względu na to, że dla mnie osobiście to jest najlepszy materiał na ściółkę. Myślę, że tutaj wam też się to powinno sprawdzić, więc tak to wygląda, moi drodzy, tyle ode mnie. Pamiętajcie, żeby później oczywiście, jeżeli to będzie jakiś środek, to sprawdzić, jak ten środek się stosuje i tak dalej, żeby wywietrzyć później ten kurnik trochę, żeby po prostu on tak trochę uleciał, bo pisaliście mi nieraz, że kupowaliście środki, które nie były dobre, nie były przeznaczone dla kur, no i później były różne problemy. Także sprawdźcie to, jak nie macie pewności albo nie chcecie się wykosztowywać, wydawać pieniędzy, chociaż myślę, że warto, to po prostu wystarczy wziąć wodę, słuchajcie, z mydłem, jakąś szmatkę, jakąś szczotkę, cokolwiek i po prostu to wszystko wyszorować, wysprzątać. Też nie każdy ma taki kurnik, niektórzy będą mieli, słuchajcie, dużo mniejsze kurniki, wiem, bo tam wysyłaliście czy jakieś zdjęcia, czy pisaliście, więc yy, myślę, że każdy jest w stanie, słuchajcie, w miarę możliwości to zrobić. Także to na tyle, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę koniecznie i subskrypcję, żeby ten film się dalej niósł, żeby miał dużą oglądalność, żebyście po prostu byli świadomi i wiedzieli, na co zwracać uwagę i jak to wszystko stosować. Do zobaczenia, moi drodzy, trzymajcie się, ja już się zabieram za zbieranie jajek i do zobaczenia, cześć.